Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj porozmawiamy sobie o telewizji, a właściwie to o tym, jak telewizja ewoluuje. I nie chodzi mi o to, co możecie oglądać w waszych telewizorach, ale o to, w jaki sposób jest ona dostarczana do waszych domów czy mieszkań. A jako przykład nowoczesnej telewizji wykorzystam Play, z którym we współpracy powstał ten film. Dawniej najbardziej popularna była telewizja kablowa, no bo kto z was jako dzieciak nie oglądał kreskówek w popularnej kablówce? Obecnie świat ewoluuje i mamy dostęp do nowego rodzaju przesyłu danych. Możemy to porównać do rozwoju telefonii komórkowej. Dawniej korzystaliśmy z telefonów, które były oparte na sieci dwa G, później wraz z rozwojem internetu i możliwości weszła sieć
trzy G, cztery G, pięć G, a w niedalekiej przyszłości pewnie będziemy mieć i sześć G.
No i z podobnym zjawiskiem i rozwojem mamy do czynienia w przypadku dostawców telewizji. I to nie chodzi tylko o Play, tylko po prostu tak świat się rozwija i tak to wygląda. Tylko po co mi to wszystko, na co i, i dlaczego ja mam po prostu cokolwiek zmieniać? No chodzi o to, że światłowód w połączeniu z dekoderem Playbox daje nam dużo większe możliwości niż zwykły kabel koncentryczny dostępny w telewizji kablowej. I to rozwiązanie łączy nam taki feeling tradycyjnej telewizji wraz z nowoczesnymi technologiami. I swoją drogą ten dekoder też jest dobrym rozwiązaniem, jeśli mamy sprawny telewizor, który nie jest już pierwszej daty, ponieważ mocno go odświeża i dodaje nam funkcjonalności, których do tej pory nie mieliśmy. I ja to przeżyłem ze swoim Philipsem i ten telewizor dzięki temu zyskał drugą młodość. Przejdźmy zatem do różnic.
Czym różni się technologia światłowodowa od zwykłej kablowej?
Jeśli chodzi o światłowód, to łącze może być symetryczne. Chodzi o to, że możemy pobierać dane z dużą prędkością, jak i również wysyłać. Jeśli chodzi o telewizję kablową, jest jedynie możliwość szybkiego pobierania danych, a jeśli chodzi o wysyłanie, no to już tutaj mamy pewne ograniczenia. Jako ciekawostkę powiem Wam, że Play korzysta z najnowszej technologii światłowodowej, która umożliwia nam super szybki transfer. Do pięciu gigabitów na sekundę, gdzie standardem jest dwa, a w praktyce to jeden. Światłowody są znacznie mniej energochłonne od technologii kablowej. No i generalnie światłowód to czysty internet. Jeśli chodzi o kwestię połączenia kablowego, no to tutaj ten kabel musi być podzielony na kilka źródeł sygnałów. Internetowe, telewizja cyfrowa, u niektórych operatorów również telewizja analogowa. To może powodować dodatkowe zakłócenia i przede wszystkim wymaga większego nakładu pracy dla zapewnienia odpowiedniej jakości wszystkich usług. Światłowód to przyszłość internetu. I jeśli pojawią się nowe standardy, na przykład zwiększone prędkości do pięćdziesięciu gigabitów na sekundę i tak dalej, to nie będziemy musieli robić remontu w naszym mieszkaniu, nie będziemy musieli kłuć ścian i wymieniać kabli. Jedyne co, to wystarczy, że wymienimy urządzenie sieciowe oraz router. Więc no troszeczkę wygodniej. Czyli podsumujmy sobie to wszystko.
Cyfrowa telewizja od Play oparta jest
na łączu internetowym, gdzie po podłączeniu do dekodera Playbox mamy możliwości i funkcjonalności tradycyjnej kablówki rozszerzone o to, co oferuje nam dobroć internetu. I to właśnie Wam wyjaśnię. Ale żeby to móc Wam wyjaśnić, musimy podłączyć Playbox. No i zobaczycie, jakie to jest banalnie proste, bo tak naprawdę wystarczy, że podłączę dwa kable. No to omówmy sobie nasz dekoder.
Wygląda bardzo minimalistycznie. Nie ma tutaj żadnych zbędnych elementów. Proste, małe kółeczko. Będzie łatwo go schować, a nawet jeśli on będzie na szafce, no to nie jest jakimś takim urządzeniem, które rzuca się w oczy. Dodatkowo mamy tutaj takie podświetlenie LEDowe, które całkiem przyjemnie wygląda. Jeśli chodzi o gniazda i porty, całość podłączamy do swojego telewizora przez gniazdo H D M I. Dodatkowo mamy wejście na kabel internetowy, wiadomo, zasilacz, wejście optyczne audio oraz kabel antenowy. Ponadto możemy również podłączyć jakieś swoje dane przez wejście U S B lub za pomocą karty microSD. Tak to się prezentuje, nie ma co tutaj więcej omawiać. Dodatkowo w zestawie mamy pilot. Pilot wygląda w ten sposób. Minimalistyczny design. Tutaj na froncie mamy skróty do wszystkich najbardziej popularnych obecnie serwisów streamingowych. Dodatkowo mamy możliwość sterowania głosowego. Jeśli przytrzymamy sobie mikrofon i będziemy coś mówić, no to to będzie działało spójnie z tym dekoderem i z naszym telewizorem. I to, co jest jedną z najbardziej takich istotnych opcji, to fakt, że ten pilot łączy się z naszym telewizorem, przynajmniej z moim, pewnie nie z każdym modelem, ale podejrzewam, że z większością. I dzięki temu wystarczy nam tylko ten pilot do obsługi zarówno telewizji, dekodera, jak i wszystkich serwisów streamingowych. Nie musimy mieć kilku, więc rzecz istotna, rzecz przydatna. To co, może sobie podłączymy i przeklikamy się przez menu i zobaczycie, jak to wygląda. Tak prezentuje się, moi mili, interfejs naszego urządzenia. No jest to bardzo czytelne i takie oczywiste. Tutaj mamy aplikację, oczywiście mamy dostęp do Google Play Store,
gdzie możemy pobrać dowolne aplikacje.
Ponadto mamy preinstalowane wszystkie takie najpopularniejsze, tak jak wcześniej wspominałem, od Netflixa przez Playera i tak dalej, i tak dalej. Wszystko, czego moglibyśmy oczekiwać od współczesnej rozrywki, no to to jest tutaj. Ponadto mamy telewizję. Telewizja, która wygląda mniej więcej w ten sposób. Wszystko działa bardzo płynnie. Dodatkowo mamy bardzo czytelne E P G, czyli możemy sobie zrobić szybki przegląd po tym, co jest aktualnie wyświetlane w telewizji, po tym, co będzie. Bardzo przyjemnie i sprawnie to działa. Już nie musimy kupować tak jak dawniej kupowało się gazetę, żeby sobie mieć program telewizyjny. To wszystko mamy dzisiaj za pośrednictwem internetu w naszych telewizorach, w naszym dekoderze właściwie to. Jeśli chodzi o kwestię telewizji, no to nie mam mi tutaj nic do zarzucenia. Nic się nie zacina, wszystko po prostu gra. Więc czego chcieć więcej? No, chociaż ja wam powiem szczerze, że jestem człowiekiem mniej telewizyjnym, w sensie nie mam już tego zwyczaju, żeby uruchamiać i oglądać telewizję. Czasem, jeśli są jakieś wydarzenia sportowe na żywo, spoko, ale tak to raczej jestem team streamingi, team YouTube i, i tego typu rozrywka. Jeszcze wracając do kwestii telewizji, to co jest przyjemne, to nawigowanie po kanałach. Ze względu na to, że mamy tutaj podzielone to wszystko na kategorie. Mamy tutaj kategorie dla dzieci, dokumenty, filmy, seriale, więc, y, no jest to łatwiejsze, jeśli mamy duży pakiet wykupiony, niż przeklikiwanie się jeden po jeden, jeden po jeden. No właśnie o to chodzi w rozwoju technologii. Ona ma nam ułatwiać życie, przyspieszać pewne czynności. Mamy jeszcze dodatkowe możliwości, takie jak możliwość zatrzymywania i nagrywania naszych kanałów w chmurze.
Dzięki czemu jeśli się dzieje coś ekscytującego, to na pewno nie przegapimy tego i możemy się również cofać do rzeczy, które już zostały wyświetlone, a nas na przykład nie było, bo nie wiem, robiliśmy kawę albo byliśmy w pracy.
No i warto wspomnieć, że treści możemy oglądać siedem dni wstecz.
Więc to jest jeszcze kolejna z takich funkcjonalności nowoczesnej telewizji. Jeśli chodzi o kwestię tego dekodera, no to działa on na systemie Android, jest bardzo płynny i szybki. Nie miałem w ogóle takiej sytuacji, żeby on mi się zawieszał podczas użytkowania jego. Dodatkowo, jeśli chodzi o kwestię streamingów i aplikacji, to no również wszystko jest kompatybilne i działa całkiem sprawnie. No i warto wspomnieć, że obsługuje on rozdzielczość cztery K, więc mamy tutaj dostępną wysoką jakość, taką, którą bym chciał oglądać jako człowiek, który bardzo lubi filmy. I to, co jest dla mnie absolutnym takim game changerem, to już jest kwestia oczywiście oferty Playa.
I ta oferta nazywa się Telewizja Nowej Generacji. A o co w tym chodzi?
Do dyspozycji co miesiąc mamy daną ilość punktów. I te punkty możemy wykorzystywać na różne nasze potrzeby. Co to oznacza w praktyce? W praktyce oznacza to to, że możemy sobie co miesiąc kupować na przykład inny streaming. Nie musimy opłacać jednego i mieć wprowadzonej karty, nie wiem, do Netflixa, który będzie co miesiąc pobierał nam fundusze z naszego konta, tylko możemy sobie co miesiąc zmieniać to w ramach punktów, które otrzymujemy w abonamencie Play. I moim zdaniem jest to super rozwiązanie, no bo wiadomo, jeśli mamy wykupiony długo jeden streaming, no to on po pewnym czasie nam się nudzi. I warto sobie zrobić przerwę, zmienić na inny, żeby sobie odświeżyć na przykład filmy i nowości, które wprowadził inny streaming, ale nie ma potrzeby posiadania wszystkich naraz. Na początku myślałem, że to może być trudne w konfiguracji, a jest to tak banalnie proste, tak bardzo przyjemne, że no, no wow. Ten, kto to wymyślił, to, to dobrze, dobry miał mózg. W sensie dobrze, dobrze myśli. Jeśli chodzi o pamięć urządzenia, no to mamy tutaj całkowitą pojemność trzynaście gigabajtów. To widzicie teraz na ekranie. Mogę zaprezentować ewentualnie Wam jeszcze, że pilot ma te funkcje głosowe i faktycznie one działają. No i jak wygląda wyszukiwanie głosowe? Po prostu przyciskam sobie mikrofon na pilocie i mogę powiedzieć technologicznie mówiąc. No i, no i działa. I to widzicie jak szybko, bardzo to po prostu dobrze sczytuje mój głos i prędkość, jeśli chodzi o zarówno po prostu internet, jak i samo działanie tego dekodera. No, także wróćmy do naszego stołu. A więc tak, moi mili, prezentuje się
Nowoczesna telewizja, która oparta jest na internecie.
dzięki czemu możemy ją zabierać wszędzie, tam gdzie mamy internet. Wystarczy, że weźmiemy sobie to małe pudełeczko i podłączymy do telewizora. Czyli innymi słowy, nie musimy się martwić, jak jedziemy na wakacje, że jesteśmy skazani na oglądanie telewizji i jakichś dziwnych programów w pensjonatach, tylko możemy mieć to zawsze pod ręką. Możemy mieć rozszerzone możliwości, takie jak dostęp do streamingów, takie jak poszerzanie swojej oferty i elastyczne żonglowanie tą ofertą i naszymi potrzebami pod względem pakietów, jakie oferuje nam Play.
Więc yy, tak wygląda ten świat i mam nadzieję, że mniej więcej będziecie teraz świadomi, jak dostarczana jest telewizja do waszych domów i że nie ma się czego bać, po prostu przechodzimy na kolejny poziom. Ewoluujemy, tak jak dawniej mogliśmy wysyłać tylko S M S-a, a dzisiaj przeglądamy internet i robimy wszystko za pomocą smartfonów. Tak samo to, w jaki sposób telewizja jest dostarczana do naszych domów, zmienia się, ale zmienia się na lepsze, czego przykładem jest właśnie ten Playbox. Dzięki za dzisiaj, trzymajcie się w zdrowiu i pokoju i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!